Siemanko mordeczki, z tej strony Salamon, witam Was w kolejnym odcinku, w kolejnym sklepie na moim kanale. Dzisiaj został dodany nowy skin, taryfiar, można go tak na-, na-, nazwać, taksówkarz, e, damska, we-, <laughs> znaczy męska wersja Bambika. Skin osiem na dziesięć za osiemset V dolców. Bardziej bym Wam polecał taryfiarę, bo jest przecudowna i kosztuje tylko osiemset V dolców, więc jak ktoś jeszcze jej nie ma, to polecam z całego serca. Do tego mamy kilof, który sobie zakupiłem na drugim koncie. E, jest spoko, kosztuje tylko pięćset V dolców, e, i lotnie za pięćset. Lotnia też jest w miarę ok. E, jeszcze przed rozpoczęciem, e, przypomnę Wam o moich nagrodach na Wesprzyj Twórcę. Mam dla Was przygotowane najlepsze nagrody na polskim YouTubie. pięć skinów, czyli Royal Bomber, e, Galaxy, e, Nintendo, Nvidia i Xbox dla jednej osoby, pięćset złotych dla drugiej, V dolce dla trzeciej i czwartą nagrodą jest moderator na mój główny kanał, e, z możliwością promowania swojego kanału, czyli macie moderatora i możecie promować się, możecie promować swój kanał na moim kanale, o tak. E, także przechodząc dalej do sklepu, e, mamy te dwa tragiczne skiny za tysiąc pięćset V dolców z plecakiem, nie polecam w ogóle. Kilof za osiemset w miarę ok, ale też raczej tak średnio, dużo kosztuje. Do tego jest lotnia za osiemset, też taka w sumie średnia lotnia. I ten skin, który jest też tragicznym skinem, nie wiem, te dzioby mi się kompletnie nie podobają. E, przechodząc dalej, mamy emotkę za osiemset. Ten jest mega skin tryhardowy, mega ładny, mi się mega podoba, taki z pierwszego sezonu, taki mi przypomina, naprawdę fajny, bardzo fajny. E, emotkę, całuski dla wszystkich, jak ktoś wygra gierkę, całuski, proszę bardzo. E, Murzynek Bambo, aczkolwiek błyszczka mi się bardziej podoba, ale Murzynek Bambo też jest spoko. Kilof za osiemset, taki średni, nie wiem, za kawałek patyka osiemset V dolców dużo. No i lotnia, no i lotnia, taka lotnia za pięćset też nie jest jakaś, nie jest jakaś kozacka, ale taka lotnia jest. Pamiętajcie, aby subskrybować moje dwa kanały, mój ten kanał i mój drugi kanał, mój główny kanał, gdzie jest ponad sto tysięcy subskrypcji. Zapraszam Was również na Instagrama, bo tam są zawsze wszystkie wyniki wszystkich konkursów, także wpadajcie na Instagrama, macie wszystkie linki w opisie. E, no i tyle, mówię. E, pamiętajcie o kodzie Wesprzyj Twórcę ytsalamon. ytsalamon, on się właśnie resetuje, co dwa tygodnie się resetuje, także patrzcie, czy, e, się Wam nie zresetował. Mówię, że już niedługo jest losowanie, Wesprzyj Twórcę, mam mało wspierających, więc szansa jest duża, e, i po prostu tyle. Także ja, wam, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!